Siema moi drodzy, dzisiaj gramy z Nikodemem i, i dzisiaj to jest Brainrot gierka.
Elo.
My już graliśmy wcześniej, bo akurat tutaj możemy, z- ja sobie kupię za Robuxy coś, ale jeszcze nie. <gasps>
A ja mam bombę Guzini.
O kurde, o kurde, o kurde. Nie, nie mówcie widzowie, nie mówcie.
Doganiam się. No, na serio.
Nie mówcie Nikodemowi. O,
A co kupiłeś?
o nie. A ty zrobię, a ty czemu masz szympansini bananini?
Ja mam szympanzini bananini.
No nie, bo taki dźwięk, dźwięk był.
Jaki masz? Bombondini Guzini.
Bambal.
On ma jeden milion, no,
A ja biję, a ja biję takie coś. Ja biję.
Ale a ty gdzie jesteś?
Ja biję to tam.
Bota?
To tam. To tam.
A w pierwszej krainie czy w drugiej?
Tem. Drugiej totem. A kurczę, totem, nie to tam, tylko totem. Ja jestem arbuzi...
A jaką masz postać?
Jestem arbuzikiem.
Arbuzik. Kurde. Ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
Blisko, blisko jestem trzeciej mapy. Tego portala blisko. Widzowie wiedzą.
A ja, a ja rozwalam tą skrzynkę.
No, a ja sobie otworzyłem.
Ty, ja nie wiedziałem, że mam peta o din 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 dun, o din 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 dun.
A ja miałem takiego.
Ty, ja też. <laughs> On jest złoty, nie? Taki złoty, nie? O, Ballerina cappuccino.
Ej, ej, szkoda, że nie ma Jurka, co nie?
No.
Tak to by było fajne.
Ty. Ty to może jakbyśmy zadzwonili. Nie, nie, dobra. Nie, bo nagrywasz, dobra. Ej, teraz to mi mniej dało. Przedtem to mi całe dało.
Ej, piętnaście do...
No to gdzie jesteś?
No trzy tym. Czy blisko, czy tam?
Młotkiem, sarenką nie.
No tutaj jest totem napisane. Dobra, ja cię już poszukam. Jezu Maria.
Ja jestem obok tej złotej tej.
No, czy jakiej złotej tej? Tak.
To przy tym posągu złotym.
Ja pierdzielę, no gdzie ty jesteś? Ja cię szukam. Dobra.
Dobra, jestem tam, gdzie jest ta
A, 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 a jaką masz przemianę?
Ładniczy Saturnito.
A jaką masz przemianę?
Na żadne jaja nie stać.
No kurczę, ja jestem blisko portalu dwudziestego drugiego poziomu.
A ja jestem, a ja jestem obok jajek.
No to ja tam kilkanaście razy łaziłem i cię nie widziałem, więc teraz pójdę tam.
Okej.
O.
No. Już jesteś?
No już jestem. Przy jajkach.
A w której ty krainie jesteś?
W drugiej!
Czy w pierwszej? Bo ja jestem przy jajkach, a ciebie nie ma.
Jestem w drugiej.
To wejdź na jajko.
No. Nie mogę wejść.
Już weszły?
Nie mogę wejść.
Jak nie możesz wejść?
No.
Da się, ja skakuję na pośrodkowe i, i już jestem na jajku.
Boże, jak tutaj hałasuje.
No dawaj.
Ale nadal cię nie widzę. Nie, ty jesteś w pierwszej mapie.
W drugiej.
No to ja pa... A może nie do... Kurde, nie do ciebie dołączyłem. A. <laughs> Do ciebie nie dołączyłem.
Alan.
Nie do ciebie dołączyłem, tylko do kogoś innego. <laughs> Brainrot.
Pierdziele. A gdzie ty jesteś?
No dopiero teraz mi się ładuje. No jestem przy jajkach. Ej, nie, to jest ten serwis. To jest ten serwer.
A w drugiej?
O nie, to ten sam serwer. Dobra. Jestem przy kameleonie. Przy jajkach. Jest kameleon.
E, a w pierwszej czy w drugiej krainie?
W drugiej. Ja nawet nie...
Kurde.
Ja jestem... E, jak on się nazywał? Bry, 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 potapie.
Dobra, krzyknij, jak będziesz mnie widział.
Dobra, skrzynkę odebrałem.
Hop, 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 hop. Chodź.
Jipi, jipi! Zdechła mi... E, bombon bini guzini zdechł. Alan,
Co?
a pamiętasz tą panią małą?
Papa, widzowie.